Siemanko widzowie, ale dzisiaj mam zajebisty dzionek, zajebisty humorek. Lecimy do Kolnicy. Przepalić trochę itemków, bo za dobrze aż idzie. No i zobaczymy, jak tam pokręci. Dasz jakieś śmieci? Prosty, trzymaj, byku. A na naprawę dasz? Ile tam, kurde, naprawa Gorta? 2400? Trzymaj. <laughs> No i jak 20 sekund zrobić ci znopka koksa? <laughs>
Daj Wiedźminowi, obrońcy ludzkości.
Dobra, chuj to, hulam to gówno, zaczynam na Raszynie. Spotkasz mnie pod sklepem, nie w telebimie. Rim płynie, interes kwitnie, żule kupują żytnie. To trudnie, życie ich okrutnie wytnie. Ognie, stary pies szczeka, taryfiarz czeka, moknie plandeka. Monopol tutaj jest jak Mekka, wyje karetka, w kieszeni ostatnia pletka.